Wielokrotnie w trakcie meczów piłkarskich dochodzi do sytuacji, w których zawodnicy są niezdolni do gry bez winy rywala. W takiej sytuacji arbiter nie może odgwizdać faulu. Dlatego też często możemy zauważyć gesty fair play. Jest to przerwanie gry przez drużynę przeciwną po to, aby cierpiącemu piłkarzowi mógł pomóc sztab medyczny klubu. Pomysłodawcą tego jakże szlachetnego czynu jest Brazylijczyk Garrincha. I to właśnie on będzie bohaterem dzisiejszego odcinka pod tytułem Garrincha – piłkarz, który wymyślił gest fair play. Zapraszam do oglądania. Na początku przybliżę postać tego jednego z najlepszych piłkarzy w historii futbolu. Garrincha, czyli Manuel Francisco dos Santos, urodził się w brazylijskim Rio de Janeiro. Większość klubowej kariery spędził w swojej ojczyźnie, zostając legendą Botafogo, dla którego rozegrał ponad sześćset spotkań, w których strzelił około dwieście pięćdziesiąt bramek. Był też kluczową postacią w reprezentacji Brazylii, z którą zdobył dwa mistrzostwa świata. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Szwecji oraz cztery lata później w Chile. Wystąpił pięćdziesiąt razy w barwach Canarinhos. Co ciekawe, przegrał tylko jeden mecz przeciwko Węgrom na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Był to zarazem ostatni mecz Garrinchy w reprezentacji Brazylii. Wróćmy do tematu przewodniego, czyli tak zwanego gestu Garrinchy. Pierwszy gest fair play miał miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w trakcie ligowego meczu pomiędzy Botafogo a Fluminense F C. Piłkarz, widząc kontuzjowanego obrońcę drużyny przeciwnej, postanowił wybić piłkę na aut. Zrobił to pomimo tego, że znalazł się w doskonałej sytuacji strzeleckiej. Dzięki temu możliwa była natychmiastowa pomoc medyczna udzielona poszkodowanemu piłkarzowi. Piłkarze Fluminense zachowali się fair, oddając piłkę rywalom. Było to symboliczne pierwsze tego typu zdarzenie, które z biegiem lat zostało rozpowszechnione i obecnie nazywane jako gest fair play. Co jakiś czas na świecie możemy zauważyć niesamowite gesty fair play w świecie piłki nożnej na każdym poziomie rozgrywek. Niesamowitym przykładem jest sytuacja z rozgrywek młodzieżowych do lat czternastu w Turcji. W meczu pomiędzy Galatasaray a Istanbulsporem sędzina dała się nabrać na symulkę Beknaza Almazbekowa i podyktowała rzut karny, co spotkało się z niezadowoleniem drużyny przeciwnej. Almazbekow postanowił sam wykonać jedenastkę. Młody piłkarz zrozumiał swój błąd i intencjonalnie wybił ją daleko od bramki, co spotkało się z szacunkiem rywali. Nie wszyscy jednak tak przychylnie patrzą na gest Garrinchy. Swojego czasu hiszpański klub Espanyol Barcelona wysłał specjalny list do wszystkich zespołów La Ligi. Drużyna poinformowała w nim, że zawodnicy Espanyolu nie będą stosowali gestu fair play na boisku niezależnie od tego, kto ucierpi. Według klubu zaburza to przebieg rozgrywek i ostateczny obraz gry. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry w football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.